Cześć, jestem Antek, a jeszcze przed odcinkiem poprosiłbym was o łapeczkę w górę i subika tam na dole. A dzisiaj będziemy rozmawiać o powrocie Nawałki i o meczach, które są 18 stycznia, czyli dzisiaj, kiedy wrzucam ten odcinek. Zaczynajmy. Adam Nawałka blisko powrotu do kadry, rozmowy na ostatniej prostej. Adam Nawałka zostanie nowym selekcjonerem reprezentacji Polski. Wszystko na to wskazuje. Według medialnych doniesień jest bardzo blisko powrotu do kadry. Niewykluczone, że wkrótce zostanie ogłoszony następcą Paulo Sousy. Nowy trener kadry będzie miał niewiele czasu, ponieważ już 24 marca reprezentację czeka na wyjeździe półfinałowy mecz barażowy z Rosją o awans do Mistrzostw Świata. Od kilku dni pytanie dotyczące wyboru następcy Paulo Sousy dotyczy raczej już nie nazwiska, ale daty ogłoszenia decyzji. Jeżeli w ostatniej chwili nie zdarzy się coś nieprzewidywalnego, trener kadry ma być Adam Nawałka. Dopóki jednak wszystkie sprawy kontraktowe nie zostaną załatwione, Polski Związek Piłki Nożnej nie ogłosi tej decyzji. Adam Nawałka blisko powrotu do kadry. Najpierw o wyborze nowego selekcjonera dowiedzą się m.in. pracownicy PZPN-u, ponieważ muszą mieć przynajmniej jeden dzień na załatwienie spraw związanych z organizacją konferencji prasowej na PGE Narodowym. W poniedziałek do takiego spotkania selekcjonera z mediami już więc nie dojdzie. Jak informuje PAP, prawdopodobnie krótko przed tą decyzją prezes Cezary Kulesza ogłosi oficjalne nazwisko nowego selekcjonera. Zapewne w mediach społecznościowych. Władze PZPN początkowo nie mogły spotkać się z 60-letnim szkoleniowcem, ponieważ przebywał on na dalekich wakacjach na Malediwach. W czwartkowy wieczór wrócił do Polski i bardzo szybko doszło do jego rozmów z prezesem Cezarym Kuleszą. Nawałka wprowadził reprezentację Polski zarówno do Mistrzostw Europy, jak i Mistrzostw Świata, a jednocześnie do dwóch kolejnych wielkich piłkarskich imprez Euro 2016 i Mundial 2018. Trudne zadanie nowego selekcjonera Adama Nawałki. Nowy trener będzie miał niewiele czasu, ponieważ już 24 marca reprezentacja czeka na wyjeździe półfinałowy mecz barażowy z Rosją o awans do Mistrzostw Świata. Zwycięzcą tego spotkania zmierzy się w finale barażowym 29 marca u siebie z lepszym z pary Szwecja-Czechy.
Przejdźmy do drugiego tematu. Drugim tematem są dzisiejsze mecze, czyli mecze, które są zaplanowane na 18 stycznia. Zacznijmy od Pucharu Afryki. Zmierzy się w grupie B reprezentacja Malawi i Senegal. Puchar Włoch. Zmierzą się Lazio Rzym i Udinese Calcio. Puchar Niemiec. Zmierzy się TSV Monachium z Karlsruhem. I kolejny mecz w Pucharze Niemiec to jest FC Köln z Hamburg. Kolejny mecz to będzie Puchar Narodów w grupie C między reprezentacją Gabonu z Maroko. W Premier League 17. kolejkę rozegrają Burnley i Watford. A w Championship 24. kolejkę rozegra Fulham i Birmingham City. Puchar Niemiec zagra FC Pauli vs Borussia Dortmund. W Premier League 24. kolejkę zagra Brighton i Chelsea. W Pucharze Włoch zmierzy się Juventus i Sampdoria. A w Premier Division Real Betis i Deportivo Alaves. Dobrze, jeśli Wam się podobał taki odcinek, to zostawcie tam łapkę w górę dla zasięgu. Proszę, i subika, żeby więcej osób mogło zobaczyć, że Adam Nawałka jest nowym selekcjonerem. Ja Wam życzę miłego dzionka i nara!